Dzisiaj przeprowadzę rozmowę z, pan, z byłym prezydentem Rzeczpospolitej Aleksandrem Kwaśniewskim. Panie prezydencie, jestem redaktorką szkolnej gazetki Kamyk, w której publikujemy artykuły związane z wydarzeniami w naszej szkole. Pozwolimy sobie również opublikować relację ze spotkania z panem oraz krótki wywiad, który przeprowadzę z panem na temat polityki zagranicznej.
Proszę.
Czy Polacy przestają być rusofobami i patrzeć na Rosję stereotypowo?
Mam nadzieję. Zresztą ja nie sądzę, żeby Polacy, w sensie naród, byli bardzo rusofobiczni. To raczej był element polityki. Natomiast na Rosję trzeba patrzeć realnie. Rosja jest naszym wielkim sąsiadem. Rosja jest ważnym graczem międzynarodowym. Rosja ma swoje wielkie zalety, ale ma też wady, w związku z tym nie może być z naszej strony naiwności. Natomiast na pewno ta współpraca jest potrzebna i to, co dzieje się w ostatnim czasie, jest dobre i Polacy w rozumieniu przedsiębiorcy, ludzie kultury, ludzie nauki, politycy powinni temu procesowi współpracy polsko-rosyjskiej pomóc.
Czyli wydaje się panu, że ta zgoda będzie długo trwała?
Nie ma powodów, żebyśmy się specjalnie kłócili, bo Rosjanie chcą się zmieniać, Rosjanie chcą być bliżej Unii Europejskiej, Stanów Zjednoczonych. Rosjanie mówią o modernizacji, dla tej modernizacji potrzebują Europy, także Polski, więc ja myślę, że takich napięć, jakie zna nasza historia, w tej chwili nie ma. Natomiast oczywiście to nie znaczy, że, że będzie łatwo. To nie znaczy, że zapomnimy na przykład o Katyniu, albo to nie znaczy, że nie będzie jeszcze trochę zakrętów w sprawach bieżących, czy to gospodarczych, czy to politycznych. Natomiast generalnie jest dobra okazja, żeby stosunki Polski i Rosji były normalne, były dobre i służyły i Rosjanom, i Polakom, i Europie.
Depesze publikowane przez portal WikiLeaks porównują stosunki prezydenta Miedwiediewa z premierem Putinem do stosunków Batmana i Robina, wnioskując, chodzi o to, że Putin sprawuje głównie władzę w Rosji, a Miedwiediew jest jego, tylko jego marionetką. Czy zgadza się pan z tym?
Nie za bardzo. Znaczy, wydaje mi się, że oczywiście rola prezydenta, a dzisiaj premiera Putina jest yy, bardzo istotna. To, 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 to widzimy. Ale trzeba pamiętać, że w tradycji rosyjskiej ten, który urzęduje na Kremlu, jest bardzo ważny i jemu jest, yy, yy, on uzyskuje silną pozycję, więc ja myślę, że nie doceniamy prezydenta Miedwiediewa. Myślę, że on także ze względu na wiek, on jest młodszym politykiem od prezydenta Putina, on może odgrywać rolę nie tak y, słabą, jak mówi WikiLeaks, ale oczywiście to jest rola, to jest duet dzisiaj, to jest duet wyraźnie z, z tą silniejszą, wynikającą także z większego doświadczenia pozycją prezydenta, premiera Putina.
E, A jak można zażegnać szkody wyrządzone przez WikiLeaks?
No nie można zażegnać, powiem szczerze, bo WikiLeaks i te przecieki pokazały, że nie ma żadnych tajemnic, a więc sposób komunikowania się między dyplomatami, politykami albo musi być jakoś, nie wiem, szczególnie utajniony, a tego sobie nie wyobrażam, bo nie ma dzisiaj takich technicznych możliwości, żeby coś gdzieś nie, nie, nie dotarło czy nie wyciekło. Natomiast też ja bym nie przesadzał z tymi sensacjami, dlatego że to, co wiemy z WikiLeaks, pokazuje, że politycy analizują sytuację, że mówią o różnych scenariuszach. To, że wypowiadają sobie różne opinie, no to cóż, no przecież wy też w szkole, jak jest okazja na przerwie czy, czy, czy poza lekcjami, mówicie coś o sobie. Nie zawsze to jest takie dyplomatyczne czy takie przyjemne, więc WikiLeaks pokazuje tylko tyle, że ludzie są ludźmi, że nie ma tajemnic. Ta druga kwestia jest ważna, bo ona musi pokazać, musi dać odpowiedź, jak się komunikować we współczesnym świecie, żeby rzeczywiście sprawy y, trudne czy, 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 czy ryzykowne nie spowodowały zamieszania. Tak naprawdę z sensacji, jakie przeczytałem w WikiLeaks, od razu mówię, nie przeczytałem tych tysięcy stron, bo nie mam siły na to, to jest jedna, że, że, że król Arabii Saudyjskiej namawiał do zbombardowania Iranu. No to to rzeczywiście, jak Irańczycy przeczytają, a są przecież i sąsiadami, czy, czy są w jednym regionie, no to to może być problem dla relacji wzajemnych, ale inne sensacje nie są sensacjami, to jest tylko to, co i tak wiedzieliśmy. Natomiast no, dostaliśmy jakby potwierdzenie, że różne tego typu scenariusze były rozpatrywane.
E, A prezydent Komorowski odwiedził Waszyngton. E, Jak pan wspomina wizytę w Białym Domu?
No ja tych wizyt trochę miałem, bo ja miałem je i z prezydentem Clintonem, i z prezydentem Bushem. No ciekawe to jest, to jest ciekawe, bo sam Biały Dom jest ciekawym miejscem. W końcu to jest prezydent Stanów Zjednoczonych, czyli szef supermocarstwa. Ciekawe jest to, co się mówi w pokoju owalnym, co widzicie na ekranach, bo tam się za dużo nie mówi. Jest mnóstwo kamer, mikrofonów i to raczej jest zdawkowe. No ale później jest okazja do rozmów już bezpośrednich. Czasami to są lunche, czasami są to kolacje. No i wtedy już jest to możliwość porozmawiania, a opinia Amerykanów o wielu kwestiach no jest niewątpliwie wiążąca. To, co Amerykanie chcą zrobić wobec Bliskiego Wschodu, czy jakie mają stanowisko wobec Rosji, czy co chcą postanowić w sprawach Iranu, choć bezpośrednio nas, jakby relacji z Polską może nie dotyczy, no to jednak z punktu widzenia bezpieczeństwa świata, z tego także Polski, no jest ważne.
E, To w takim razie już końc- kończąc, co zechciałby pan prezydent przekazać uczniom naszej szkoły?
Starałem się to powiedzieć w trakcie mojego spotkania. Dziękuję za zaproszenie i za liczną obecność. I główne przesłanie jest najprostsze, jakie może być. Polska przez ostatnie dwadzieścia lat uzyskała pozycję, która jest dobra, która daje nam szansę rozwoju, która daje nam poczucie bezpieczeństwa, która również nam daje możliwość wpływania na różne kwestie polityki zagranicznej świata. Bez przesady oczywiście. Polska to nie Chiny, Polska to nie Niemcy, ale jesteśmy krajem, z którym liczą się, który jest uznawany za eksportera bezpieczeństwa, za kraj kompetentny w wielu dziedzinach i chodzi o to, żeby tego potencjału nie zmarnować, więc mój apel i moja prośba do uczniów waszej szkoły, już jak będziecie studiować, a później jak będziecie obejmować ważne urzędy, żebyście z tego dorobku skorzystali, żebyście go rozwinęli, żebyśmy mogli być dumni z Polski i żeby ten czas dobry dla Polski, który mamy przez ostatnie dwadzieścia lat, trwał jak najdłużej.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.